Odpowiem na pytanie internauty L P G a specjalne świece do gazu.
Witam Państwa, ekspert L P G Piotr Zatchi, Energy Gaz Polska. Jeżeli chodzi o temat świec, naszym doświadczeniem, e, mogę powiedzieć, że nie stosujemy takich jakichś ekstra świec do gazu, mm, gdyż przez jakiś długi okres czasu wychodziły świece przeznaczone do gazu, reklamowane. Nie chcę nic mówić, natomiast uważamy, że to chwyt reklamowy, jest to standardowa świeca, e, i to jest takie nasze zdanie. O, oczywiście jest to tylko i wyłącznie nasze zdanie. My zalecamy zawsze stosowanie świec takich, jak zaleca producent, ewentualnie zamiana na świece irydowe lub platynowe, które są jakby klasę wyższą, wyższe. I zmienianie, zmienienie interwału tych wymiany tych świec około dwudziestu procent krócej niż zaleca producent. Nie wiem, jeżeli zaleca producent w granicach pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, no to tutaj w granicach około czterdziestu tysięcy, e, prosimy, żeby były te świece wymieniane i to wszystko. Reszty nie stosujemy i nie zalecamy jako nasza firma Energy Gaz dodatkowych wymiany świec na L P G lub jakieś takie, które mają, e, być stosowane bezpośrednio do, tylko i wyłącznie do tego paliwa. Dziękuję bardzo.